Czwarte miejsce na osiedlu, które zostało zmienione poprzez działania partyzanckie z mojej strony. Partyzanckie, bo to działania samowolne, bez oficjalnej zgody. To miejsce koło strumyka. Wcześniej była koszona trawa do obrzeży strumyka. Rosło tylko jedno drzewo, olcha i jedna roślina, leplężnik różowy. To roślina lecznicza nawet. Między nią tylko się przedostawała lilia wodna. Ma olbrzymie liście i zagłusza wszelką inną roślinność. Latem, wiosną jest bardzo piękna, nawet ją bardzo lubię, ale późnym latem dostaje dużo dziurek, ponieważ wyżerają ją ślimaki i wygląda niezbyt ciekawie. Najpierw dyskretnie posadziłam dwa drzewka. Pierwsze to jabłonka, którą kupiłam od znajomego rolnika o przepysznych jabłkach. To było malutkie drzewko. Wprowadziłam osłony na korzenie, ponieważ grasują tutaj nornice. I po jakimś czasie wyrosło przepiękne, duże drzewo. Po kilku latach mieszkańcy przyzwyczaili się, że to drzewo tutaj jest. Któregoś razu znajoma, która jest w radzie osiedlowej, pojadając jabłko, stwierdziła, ta jabłonka zawsze tu była. Drugie drzewko orzech włoski. Roczną sadzonkę w doniczce wręczyła mi starsza pani, która kiedyś tutaj mieszkała, z prośbą, żeby go gdzieś zasadzić. Najpierw był na poboczu, w ukryciu, a później wylądował tutaj przy strumieniu, gdzie ma więcej wody i ma się całkiem dobrze. Kiedy po ośmiu latach skończyła się dzierżawa z najlepszego mojego ogrodu, nie mogłam przeboleć straty i postanowiłam, że już trochę nawet za duże drzewka przekopię i uratuję. No i oczywiście wylądowały znowu przy tym strumyku. To była wielka akcja, ale drzewka miały osłony, siatek na korzeniach i udało mi się z partnerem wyciągnąć je z ziemi, nie uszkadzając zbyt korzeni, przetransportować i posadzić. Wisienka, czeresienka i brzoskwinka. Brzoskwinka wyrosła z pestki, choruje często, ale można ją rozmnażać poprzez pestkę i to jest właśnie jej urok. Poza tym, że jest bardzo smaczna. Po jakimś czasie trafiło tu kolejne drzewko, dzika czereśnia, wyhodowana z pestki i kupiona czereśnia czarna.
Wiele roślin rosło na granicy ogrodu, na terenie należącym do linii kolejowych, między dużymi drzewami. I te rośliny zaczęłam prze-, przesadzać. Tam było zbyt sucho, były też zacienione przez duże drzewa. Oczywiście w takim towarzystwie mało co się udaje. I widząc, że tutaj to miejsce koło strumyka aż nie wzbudza takiej wielkiej burzy osiedla, zaczęłam być coraz bardziej odważna. Niektóre rośliny przesadziłam, niektóre, tak jak maliny, wypuszczają nowe pędy, więc tutaj trafiały, czy pobrałam zrazy z porzeczek i ukorzeniłam. W takich przypadkach rosną o wiele szybciej. Wszystko bardzo ładnie się rozwija i można przyjść i pojeść. Mogą przychodzić tutaj wszyscy mieszkańcy, tylko jest jedna zasada, wszyscy pojadają i nie zbierają całego plonu, bo zabraknie dla innych. Lubię bardzo stare odmiany winogrona i tutaj już rozmnożyłam dwa ciekawe, które rosną bez podpór. Będą wspinać się na to drzewo olchy. Nie lubią przeciągów, ale jak widać roślina świetnie sobie radzi i jest tylko pytanie, czy olcha to wytrzyma. Wiosną można znaleźć tu również czosnek niedźwiedzi, który nasadziłam i pięknie kwitnie. Rośnie dalej rukiew wodna, którą również można zebrać do surówek i na wiele różnych kwiatów wiosennych, które ciągle znajduję w naturze i dosadzam, więc bardzo pięknie wygląda to miejsce. I kolejne drzewka, te były przeznaczone do likwidacji, więc dwa znalazły znowu miejsce nad strumyczkiem, jabłonka i czereśnia.